Cześć, siema, witajcie w 13 odcinku P zdrapuje zdrapki. W dzisiejszym odcinku mamy do zdrapania 20 zdrapek Złoty Pierścionek. Jest to najnowsza zdrapka od Lotto. Także w dzisiejszym odcinku jedna taka zdrapka powędruje do kogoś z Was. O tym, jak ją zdobyć na końcu dzisiejszego odcinka. No i okej, przejdziemy sobie do zdrapywania. Ok, w zdrapce chodzi o to, aby zdrapać trzy takie same kwoty. Jest ona trochę podobna do Słodkich Świąt, wielkością, kwotą, która ile kosztuje, no i zasadami gry. Czyli trzy takie same kwoty oznaczają tą właśnie wygraną. No i czy będzie 10 albo 200? Nie, nie ma niestety, a szkoda, byłoby fajnie. Pierwsza zdrapka z taką wygraną. Ogólnie 200 zł to jest jedna już z wyższych wygranych. Tak jak tutaj widzimy. Ok, czyli jedną mamy przegraną, lecimy dalej. 2002 zł, 2010, 200 i 2000. Chciałbym. <laughs> Ale niestety. 10, 2, 2, 10. No i 2 złote. To jest w tej zdrapce 2 złote. Bardzo fajnie, czyli widzimy, że litery F oznaczają 2 złote. Kolejna zdrapka. Złotówka 2010 zł 200. No i chyba już nic nie będzie. Ok. Na razie 4 zdrapki zdrapane, 3 puste i jedna w jednej 2 złote. W zdrapce za złotówkę było 2 złote. Tu już widzę dwie litery A, więc coś będzie. Będzie złotówka. Zawsze to lepsze coś niż nic. Także póki co mamy 3 złote wygrane. 2000 dwa razy. 2 złote. 2 złotych raczej nie będzie. Co najwyżej 2000, nie pogardziłbym. Ale pusta.
Tutaj też puste. No niestety, póki co zdrapaliśmy 2, 4, 6 zdrapek. 7, dwie wygrane. 5 przegranych. Czy tu będzie 15? Chyba nie będzie. Ale będzie złotówka. Tak, jest złotówka. Fajnie, dobra. Mamy kolejną złotówkę, czyli już mamy 4 złote wygrane. 2000, 1200, 15. No i nic nie będzie. Tak mi się zera zlały, że już myślałem, że mam 2000, ale niestety to jest tylko pusta zdrapka. Tylko albo aż. Kolejna pusta. Jeszcze mamy trochę tych zdrapek. 4 zł, o dwie czwórki na start. Ale już jest A, więc niestety nic nie będzie. Nie wiem, czy wspominałem, każda zdrapka jest za złotówkę. Wydałem na zdrapki 20 zł. Póki co mam 4 zł zwrócone. No. Niezła próba. Jest jedno A, jest drugie A, więc powinna być złotówka. Jest złotówka. Ok. Jest złotówka. Kolejna złotówka. Zdrapka zwrócona. Jeszcze nie wszystkie. Ucieszyłbym się, gdyby się wszystkie zwróciły. To byłoby taka niespodzianka na 13 odcinek. Zobaczymy, jeszcze nic nie straconego. Jeszcze mamy 5 zdrapek. Plus ta, którą teraz zdrapuję.
No i niestety jest pusta. Ta też będzie pusta. No i musiały być dwie trzydziestki, żeby były fajne, albo 2 razy 2000. O, nawet 10 zł nie będzie. Ok, trzy ostatnie zdrapki. I ta zdrapka niestety również jest pusta. Zostały dwie zdrapki. I ta zdrapka też jest pusta. I ostatnia zdrapka. I czy wygramy jakąś kwotę? Póki co mamy tak, złoty 2, 3, 4, 6 złotych póki co mam wygrane. Ok. Lecimy ostatnią zdrapkę. 4 złotówka. 10. O, nic chyba nie będzie. Już nawet nie ma szans na nic. Ok, czyli tą zdrapkę też mamy pustą. Ok, czyli tak, dzisiaj udało mi się wygrać w 5 zdrapkach 6 zł. Także 14 zł jestem do tyłu. A jeżeli wy chcecie też mieć szansę wygrać coś w dzisiejszych zdrapkach, czy w sumie zdrapce, czyli złoty pierścionek, to typujcie pod tym filmem w komentarzu, ile wygrałem w następnym odcinku. Pierwsza osoba, która zgadnie, otrzyma właśnie tą właśnie zdrapkę, czyli złoty pierścionek. Co do zasad, tylko jedna osoba może napisać jeden komentarz. Pierwszy komentarz się liczy, no i pierwszy komentarz wygrywa. I w jednym komentarzu tylko jedna odpowiedź, innych nie będę brał pod uwagę. Także tak.
Teraz jeszcze rozwiązanie z poprzedniego odcinka. Tam można było wygrać zdrapkę Straszne Pieniądze, a tą zdrapkę wygrała Karolina Hub. Gratulacje. Was zapraszam do subskrybowania kanału. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie też łapkę w górę. No i do zobaczenia za tydzień.